Ojciec Rydzyk zaapelował, żebyśmy swój jeden procent od podatku przekazywali na związaną z nim fundację Nasza Przyszłość. Nie ma w tym nic złego, każda fundacja ma prawo apelować w ten sposób do społeczeństwa. Ciekawy jest inny aspekt. Z apelu można wyczytać sugestię, że wpłata na fundację może pomóc darczyńcom podczas sądu ostatecznego, bo to jest dobry uczynek, a takie będą w cenie, gdy trzeba będzie stanąć przed najwyższym sędzią. I tu pojawia się pytanie, skąd święty Piotr, który jak wiadomo stoi przy bramie niebieskiej, wie, która duszyczka wpłaciła swój procent na ojca dyrektora? Czyżby pierwszy apostoł miał wgląd do rachunków bankowych proszących o przyjęcie do raju? A może ojciec dyrektor ma bezpośredni kontakt do świętego Piotra i przesyła mu mailem listę darczyńców, a następnie święty pracowicie wprowadza ją do boskiej ewidencji. Wprawdzie podczas sądu ostatecznego przedstawione jest całe życie chcącego się znaleźć w raju, ale może ci, którzy wpłacili, są z tego zwolnieni i dostają się do raju bez kolejki, tak jak aktorzy na szczepienia przeciwko COVID. A to nie wszystko. W raju są zapewne miejsca lepsze i gorsze, a ci, co wpłacili na ojca dyrektora, dostaną z pewnością te najlepsze, pozwalające na oglądanie Trójcy Świętej raz na tydzień, a raz na rok audiencję u samego Pana Boga. Dlatego sądzę, że należy potraktować poważnie propozycję ojca Tadeusza. Życie jest krótkie, a potem głupio by było przez skąpstwo i głupotę trafić do piekła, a w najlepszym razie do czyśćca. Pożądane jest wpłacanie dużych sum, bo tacy darczyńcy będą wpuszczani do raju w pierwszej kolejności, podczas gdy inni będą tygodniami czekali przed niebieską bramą na decyzję. Doświadczenie uczy, kochani, że wszędzie trzeba mieć dojście. Nawet raju to dotyczy. W miejscowości Radymno dokonano włamania do przedszkola.
Ponieważ do tej pory rabowanie przedszkoli nie było zbyt popularne wśród świata przestępczego, placówka nie miała krat i innych tego rodzaju zabezpieczeń. Wystarczyło wybić szybę w oknie i drzwiach wejściowych. Wezwana przez policję kierowniczka przedszkola przeliczyła pracowicie wszystkie misie, lalki, samochodziki, poduszeczki, kocyki i stwierdziła, że wszystko jest na miejscu. Zdumieni policjanci poprosili, by sprawdziła jeszcze raz, bardzo dokładnie, i okazało się, że jednak dokonano przestępstwa. Z parapetu skradziono cztery kredki. Policjanci natychmiast ruszyli do akcji i nad podziw szybko wykryli sprawcę. Okazał się nim sześćdziesięciosiedmioletni mieszkaniec wsi odległej od Radymna o trzynaście kilometrów. Podobno grozi mu kara do dziesięciu lat więzienia. Mnie jednak ekscytuje romantyczny aspekt tej sprawy. Wyobraźmy sobie, starszy pan niespodziewanie odkrywa w sobie potrzebę uczynienia świata bardziej barwnym i optymistycznym. Znajduje w obejściu starą cegłówkę, wsiada na rower, pedałuje do Radymna i tam, no właśnie, gdyby przedszkole było otwarte, poprosiłby o kredki i pewnie by je dostał. Przedszkole jest jednak zamknięte, więc ogarnięty pasją twórczą rzuca cegłówką w okno i szklane drzwi, wpada do środka, znajduje kredki i zaciekle pedałując zmyka z łupem. Dociera do domu, rysuje pogodne niebo, na niebie słońce, na dole piękny krajobraz Podlasia, górki, domki i szczęśliwych nie wiadomo z jakiego powodu Polaków. I sam też jest szczęśliwy. Wysoki sądzie, proszę o uniewinnienie starszego pana spod Radymna. Wielu nam brakuje kredek, by narysować piękniejszy niż mamy naprawdę obraz świata. Polacy to dziwny naród, który bardzo lubi się dołować. Codziennie powtarzamy sobie, że rząd mamy fatalny, prezydenta okropnego i tak dalej. Pewnym pocieszeniem mogłaby być opozycja, ale opozycję też mamy więcej niż marną, co odbiera Polakom wszelką nadzieję na przyszłość, bo nawet gdyby opozycja wygrała wybory, znowu mielibyśmy fatalny rząd i marną opozycję. Poza władzą mamy okropną służbę zdrowia, szkolnictwo, które niczego dzieci nie uczy, spóźniające się pociągi, za mało miejsc parkingowych. Krótko mówiąc, czego by nie dotknąć, wychodzi, że wszystko mamy najgorsze na świecie. Aż dziw, że Polacy nie wieszają się masowo na latarniach, nie skaczą z coraz liczniejszych wieżowców, ani nie rzucają się całymi rodzinami pod metro.
Mam pewną teorię, dlaczego tego nie robią. Z powodu skoczków narciarskich. Jest to grupa obywateli, którzy są Polakami, mieszkają w Polsce, ale mają dobre samopoczucie. Nie chodzą z lupą, wypatrując rozmaitych dołujących drobiazgów, po prostu skaczą. Kiedy nie fruną w powietrzu, są weseli, uśmiechnięci i wcale nie narzekają, że skocznia jest za długa albo za krótka, a wiatr wiał nie w tę stronę, co trzeba, za co z pewnością odpowiadają Niemcy albo Norwegowie. Po prostu skaczą. Raz lepiej, raz gorzej i to wszystko. Nie wynikałaby z tego żadna konkluzja, gdyby nie fakt, że nasi skoczkowie są najlepsi na świecie. Patrzę na nich, kiedy stojąc na podium słuchają Mazurka Dąbrowskiego i myślę sobie, a gdybyśmy tak wszyscy przestali się dołować, a na dodatek zastąpili internetowy hejt wzajemną życzliwością. Może wtedy i my, i nasz kraj też byłby najlepszy na świecie. Stalibyśmy sobie na podium i uśmiechali się. Wiem, że to tylko takie marzenia. Przecież z tym rządem, z tą opozycją, z tą służbą zdrowia, szkolnictwem, pociągami i tak dalej się nie da. W żaden sposób się nie da. Już lepiej rozejrzeć się za jakąś zgrabną latarnią albo wieżowcem. W programie Moniki Jaruzelskiej pojawił się astrolog Piotr Piotrowski. Rozmowa zeszła na Jarosława Kaczyńskiego i tu astrolog poinformował nas o niezwykle ważnych faktach. Otóż w horoskopie prezesa PiS jest przejście Urana przez ascendent. Niby co nas to obchodzi? Mamy swoje problemy, ale astrolog zapewnia, że taka sytuacja zdarza się człowiekowi raz, góra dwa razy w życiu. I to jest coś, co wszystko zmienia, czyli tak zwany moment przełomowy. Astrolog ma wątpliwości, czy Zjednoczona Prawica tego Urana i ascendent przetrwa. A ja sobie myślę, że przecież przejście Urana przez ascendent może znaczyć coś innego. Na przykład pan prezes jedzie do sanatorium i tam znajduje żonę. Były już takie przypadki. Ponieważ żona lubi podróże, prezes robi prawo jazdy i kupuje jakiś piekielnie szybki samochód. Wyprowadza się z Żoliborza, gdzie mu bez przerwy demonstrują przed oknami i zamieszkuje w wiejskiej posiadłości otoczonej wysokim murem, gdzie wpuszcza tylko Mateusza Morawieckiego, Joachima Brudzińskiego i panie, które przybywają, by poplotkować z jego małżonką. Oprócz kotów ma teraz także psy, a nawet chomika. Przechodzi na dietę wegańską. Zaczyna rano popijać sojowe latte. Jeździ wokół swojej rezydencji na rowerze. Dużo spaceruje z małżonką albo Joachimem Brudzińskim. I ku utrapieniu opozycji staje się coraz zdrowszy. Czy to naprawdę aż tak niemożliwe? Ja wiem, że Uran, że ascendent, ale ograniczona jest jednak wyobraźnia astrologów. Są na świecie ludzie, którzy ewidentnie mają pecha. Pewien mężczyzna jechał sobie przez miejscowość Lubin swoim Mercedesem i cieszył się życiem. Cieszył się do tego stopnia, że postanowił podzielić się swoją radością z resztą świata przy pomocy es em es a. Wydobył smartfona i opierając go na kierownicy, zaczął dawać wyraz swoim uczuciom. Jednak czy to droga w Lubiniu była nierówna, czy znalazł się na niej jakiś kamień, dość, że smartfon wypadł mu z dłoni i poleciał na wykładzinę opodal fotela. Nasz bohater zaczął macać wykładzinę, ale w żaden sposób nie mógł trafić na ukochany telefon, więc musiał oderwać wzrok od drogi i spojrzeć w dół. Ujrzał wreszcie smartfon, lecz w tej chwili usłyszał podejrzany zgrzyt. Nie był on przypadkowy. To jego Mercedes, który w międzyczasie zmienił nieco kierunek jazdy, szorował o zaparkowane na poboczu pojazdy. Kierowca poderwał się gwałtownie, ale było już za późno. Przed maską samochodu pojawiła się ni stąd, ni zowąd solidna betonowa latarnia, w którą Mercedes z całym impetem walnął. Nasz bohater, któremu nic się na szczęście nie stało, wysiadł z samochodu i zaczął bezmyślnie oglądać jego zmasakrowany przód. Nie wiedział, że w tym czasie właściciel jednego z otartych samochodów dzwoni na policję w Kościanie, a dyżurny obiecuje mu, że zaraz przyjadą i tak się zresztą stało. Policja zastała naszego bohatera siedzącego w Mercedesie i patrzącego głupawo przed siebie. Zapytano go oczywiście o okoliczności zajścia i pechowy kierowca zaczął coś mętnie opowiadać o smartfonie, ale przy okazji zbliżył się do policjantów i funkcjonariusze poczuli wyraźną, miłą męskiemu podniebieniu woń alkoholu. Użyto alkomatu i okazało się, że nasz bohater ma blisko trzy promile alkoholu we krwi.
Tu chciałbym zaapelować do żon pewnego gatunku mężczyzn. Drogie panie, jeśli wasz mąż się upił i koniecznie chce gdzieś jechać samochodem, zabierzcie mu kluczyki. A jeśli nie zdołacie tego dokonać, odbierzcie mu przynajmniej smartfon.